Co?
Jak się czujesz w kamerach?
Ja na kamerze?
Jesteś na kamerze.
Halo, halo! Jesień, wykopki mamy.
Czy ja bez mikrofonu jestem, więc chyba nie słychać, ale widać. <laughs>
Nie wiem.
No już mi Filip, to się kameruje!
Tak jest. Ej, na dwie ręce, na dwie ręce!
No tam się zaklinował ziemniaczek jakiś. Co się stało?
Ziemia jest w cenie.
<laughs>
Dziadek mówi, że przerwa teraz.
Ha!
Oglądanie.
Cześniak Brian i Fiflak Farmer.
Tak. To my.
To my.
Farmerzy.
Ekipa na 102. Ach, to jest. Siemanko. Z tej strony Fiflak Farmer. Witam was kolejnego dnia. Znaczy, chyba tak film się będzie rozpoczynał, bo ogólnie zacząłem od przerabiania rozstawu kół w Renault 7034. Ale Fiflak se kupił złe koła. Znaczy one w ogóle były złe, bo tam rozstaw śrub nawet nie pasował, ale były, co dla Fiflaka ważne, tanie były. Więc kupił, one z Fenda są. Fiflak już tam miał plan przerobić rozstaw, wszystko mo. Ale tak to pasuje do Renówki, że tył bym ustawił na dwa rządki, żeby w środku szły, ale przodu tak wąsko nie ustawię. Przód musi być na trzy rządki. No i albo jeszcze te koła jakoś przerobię, albo je po prostu sprzedam. No i na to wychodzi, że chyba je sprzedam. Przez co nie mogę zapiąć kosiarki bijakowej, bo nie wjadę tu renówką. A widzicie, jak to wygląda, nie chcę tu karlikiem wjeżdżać w to tak, w te chaszcza.
No, więc co mi zostało? Żółkówka. Żółkówka i tyle. Skoszę w tamtą i w tę stronę takie przejście, żeby karlikiem wjechać. No i zobaczymy, jak to pójdzie. Myślałem, że nie padało jakoś noc, a kurde mokrawo tu jest. Byczki już tam się cisną. Zaś mi się wpierniczą, bo one lubią tak wyleźć. Te zimnioki. No tak bardziej tutaj powietrze kosiłem niż cokolwiek, ale tam gdzie były krzaczory, to przynajmniej skosiłem. Idziemy ogarniać karlika. Kupimy. Tu się ten rządek zaczyna, to jest ten ostatni. Tam jest jakiś krótszy jeszcze. Wylejemy wodę ze zbiornika. Niech się wyleje. O właśnie. Idziemy przygotować te. A włączymy, czy jeszcze chodzi wszystko. Dajmy mu jedyneczkę. Nawet działa. Dobra, nie ma co szaleć, bo jeszcze się w ziemniakach zepsuje. Idziemy powyrywać pasterz i przygotować.
Kopiemy ziemniaki. No, on działa ze sprzęgłem, jak nie jedziesz, to się zatrzymuje. No, to będzie dobre.
Który to jest rządek? Tam wjechać?
Tak, ty możesz tu wjechać.
A gdzie się puszczę na dół? No.
Na hydraulice.
A na której?
Na rączce tej wygiętej.
Ej?
No.
Na dół?
Nie wiem. Na dół, no. Na razie ino po górze dropie. To koło ma iść w rządku i go trzyma, nie?
No a czemu nie chcesz samoczynnie iść na dół?
No bo to koło jest na górze, nie? Jak ono wpadnie, to to całe niżej pójdzie.
Ale on nie wpadnie.
No to może trzeba to koło przestawić. Albo całego karlika na tej belce, tak jak my go dali. On jak jest na tym spuszczony, to może to będzie luźno, jak dasz na dół. Ach.
To moi na dół.
A, widzisz. No to tak możesz dać jeszcze na dół. No to jedź. Gazu mu daj. O. A pierdolę. Wyciepuj to. Na ziemię. Albo tam możesz ciepać, Brian. Za tą, no.
Przestaw sobą idzie wedla. Pociś go w tamtę stronę to.
No idzie wedla. Do góry daj.
A to maszyna idzie, a to nie idzie.
Całe to idzie. Tylko to trzeba dźwignąć. Nie to.
Aha, dobra. Dobra, dobra, zostaw, bo teraz ze stosa przyjedzie. Puścić na dół dać trzeba wszystko.
No to tutaj. Majster, ja tam nie będę i tu.
Dobra, i podnośnik. Jeszcze niżej podnośnik mówi.
Nisko to już jest. Też.
Podnośnik jest.
Rączka. Tylko tą i tą wygiętą używasz.
Jadymy?
Jadymy.
Tylko ziemniaków nie wyrzucaj. Uf. Dobrze jest, sam cieplej wszystko. O. Taki jest początek do dupy na razie. O, lecą ziemniaki. Dobra, szybko się bać. Jakie blambory.
To patrz.
Ja. Nożny gaz już działa jak co. Jechało to koło potem w rządku?
Cały czas go gniecie.
No to go trzeba przestawić.
Ale jak go przestawi?
Albo go zapiąć dalej. Przyniosę szybko gnatek, przestawimy to. Daj na dół.
To do maszyny trzeba całkiem w lewo pociągnąć. Ja cieńsze?
Nie, grubszy jeszcze był, ale śrubę taką wziąłem, cofnij.
No. Dobra. Czekaj, wyjadę w rządek prosto. Jeszcze dali jadać, nie?
No to jedź.
Rządek nie dali. Daj ten rządek.
Trzeba koło wysunąć, bo on cały czas będzie jeździł po tym.
No, ale to widać, że konstrukcyjnie on cały czas pojedzie.
No to trzeba koło wysunąć. Ono jest regulowane.
A jest regulowany, no to trzeba wysunąć.
Ja. <laughs>
Ale giko tu.
Giła fix.
To za szybko szło, taśmy chytało.
Zróbmy sobie przerwę i oto koło przestawię, bo to szkoda roboty, jeszcze dużo trzeba kopać.
To przestawię. No. To i my idziemy żaza.
Ja tam se podjadę, no. Niech to czepie. Będzie git. O, tu jeszcze trzeba tego nakopać. Szału nie ma z ziemniakami. Ale może.
To jedziemy. Dobrze to jest?
A tu było za płytko pierwsze, czy coś kombinowałeś coś? Parę metrów? Czy nie wszedł w ziemię? Jeszcze podjedź. Przejebane, bo ja muszę przy tym stać.
Nie, no możesz sobie usiąść.
Nie ma czasu.
O Boże. Trochę ziemi przejdzie i nic się nie stanie przecież.
Bo włączę, uważaj na palce, bo włączę.
Jak się czujesz, jak jesteś w kamerach?
Co?
Jak się czujesz w kamerach?
Ja na kamerze?
Jesteś na kamerze.
Halo, halo! Jesień, wykopki mamy.
Czy ja bez mikrofonu jestem, więc chyba nie słychać, ale widać. <laughs>
Przygotować. Jademy.
Leci! Leci!
Słuchaj.
Dobrze, by to mniej trzepało, bo cały czas tu ziemniaki się gromadzą.
No.
Dobra.
Tutaj napęd jest też zepsuty. Popatrz się teraz na niego, jak go widzisz. Prawie jest ta siatka do góry, albo to koło zębate jest ciulate tam. Popatrz się.
Tak, koło zębate.
Tam, co napędza te siatki.
A to przeskakiwało, widziałem to, że to przeskakuje.
No.
Ale to idzie taśma, nie?
Nie, to przystaje, no. I potem, czy nie może pociągnąć, że za dużo ziemniaków je.
Może się ją jakoś naciągło, nie?
Bo ona tu nie było, tylko tam o ten napęd. Te ciekawe.
Tu też ma zębatkę.
Nie wiem, czy tu jest zębatka. Kółko tylko prowadzące.
No, ale jest to, co zabiera, nie?
Może tu ma też być zębatka. A nie ma zębatki, widzę. Je?
Nie wiem, bo Brian tak siedzi, że nie widzę. No tu jest napęd na tamto. Z tego wałka idzie na tą roleczkę tam napęd. To gdzie ci przystaje? Te tam stają?
Cała taśma staje.
Ale czemu? Bo tam przeskakuje na ząbkach?
Tak. Tak. Albo ją bardziej naszpanować by musiał.
To by... Musiałby ją naszpanować chyba, albo...
Napędzę to tu, keta napędzę.
Auto na placu. Przerwa, Brian.
Możesz mi zdjęcie zrobić.
Filip, to się kameruje!
Tak jest! Wypadają.
No trochę nim rzuca, no.
Jak wiesz, rodzicom dzisiaj ziemniaki masz.
A właśnie, ja miałem coś mówić o ziemniakach, tylko zapomniałem co.
No dobra, Jan.
Kurde, piątka dla wujka chyba, piątka dla babci, albo trójka? Właśnie nie wiem. Cholera jasna. Trzeba będzie zrobić obydwa. <laughs>
To musisz trzy kopie. Ale kopię, Brian. Karlik kopie, to najważniejsze.
A no szybko idzie to chyba, nie?
Nagrywa ci się to w ogóle? Nagrywa.
No, ale szybko to idzie chyba, nie?
Dobrze idzie, lepiej niż kopaczką, nie?
No na pewno. <laughs> Jak to cały tak to idzie. No ja tu sprzątam, a nie zobacz jak malutko tam tej ziemi tam jest. Malutko.
O! Ej, na dwie ręce, na dwie ręce!
Co się stało?
No taśma stanęła.
A czemu właśnie? Za dużo tego?
Przeskakuje, przeskakuje, aż stanęła. Co się stało?
To jest to.
No puść taśmę, niech to wyczyści. Stanęła no ta taśma tu.
Całkiem?
No. Później niech ją wyczepię. Nie, wyciągaj tę ziemię. Bo potem będziemy mieli dużo przebierania na placu.
Końcówka ta puszka, trzeba ją jakoś naciągnąć. Kółka te są obrobione. Jak ta przeskakuje, no.
Bo tam się zaklinował ziemniaczek jakiś.
Te kółka trzeba w ogóle wymienić, bo one są pościnane.
No, mało zębatki mało.
No dobra, to pierwszy raz my wyjechali i oto przeglądnę.
Dobrze. Dobra.
Jechać tam na beton? Nie ma potrzeby.
To uruchomi, to tu lepiej jeszcze będzie tę trawę wciągać. Bo za dużo trawy mi tu szło.
Myślałem, że to nie będzie takie potrzebne, ale widać, że taśma by chciała pociągnąć te łęty. Jakby jej ten wałek pomógł, to by to wciągła.
No tak.
No.
Tu za dużo tego leci, a ona nie ma napędu nimo.
W ogóle nie ma, bo to jest rozdupane tu.
Ja nie wiem, czy to był łańcuszek, czy to były zęby.
Łańcuszek tu jest. Łańcuszek, bo ja już to znalazłem w internecie.
Ja? Trzeba to zrobić.
Trzeba porobić, no. Ja tak chciał zobaczyć, czy to w ogóle działo.
No. No działo to dobrze.
Dobrze to kopię, nie?
Ja.
Lepiej niż elewatorówka.
A co, że elewatorka się za dupę. Się nie przejmuje niczym.
Ale myślałem, że więcej tych ziemniaków nakopiemy z takiego pola. Czy to słabo sypie?
Nie, no dużo ich jest chyba.
Ja to miałem taki koszt to na jeden przejazd. Ile jest?
Ja.
Ile tu będzie? 300 kilo?
Nie będzie chyba.
Jak to Brian wybiera jeszcze tyle ziemi?
Jak teraz, jak leciały teraz to? Nie nadążysz. Tam, tak?
Może jest za mokro, nie?
To jest za sucho.
Staram się te największe
A za sucho. No ale jest ten.
wyjmować.
Mokra ziemia, nie? Nic.
Staram się te największe wyjmować.
Anka lepiej ziemię separuje. To się przebierze na ten areał brałem, to jest dobre.
Albo damy po prostu w workach ludziom i niech mają.
Ziemia waży, to ziemię się też sprzeda.
No właśnie, no właśnie.
Pomieszać ziemniakami.
Ziemia jest w cenie.
Dziadek mówi, że przerwa teraz.
Tak.
<laughs>
Tu co się to robiło?
No ten pewnie.
Trzeba pomalować ładnie.
Jak kosz siadł.
Jak siada kosztu, to tak dropię. Pomalować trzeba, nie? Muszę na twoje ferie czekać.
<laughs>
Bo Brian świetnie maluje pędzlem, widziałem. <laughs>
Prawda, prawda.
Prawda?
Ziemniaki są ładne, ale młoda skórka.
No młoda, no.
Nie wolno jej kopać jeszcze.
Ale na bieżąco na sprzedaż jest dobre.
To tak. Tak jeszcze za młode. Ciekawe, czemu tak młode są.
Na samym gnoju. To jest późna odmiana ogólnie. Ważne, że nie ma tego chroboka, co mówili, że w łąkach potrafi być.
Drutowiec. Ale ten, a ten, one będą gnić.
Drutowiec. No to je trzeba wyciepać od razu, nie?
Kurą uważyć. Zaraz.
Mamy Brian zabawę.
Jaką?
Ten też jakiś miękki jest. No będziemy ziemniakami robić.
Aha, no.
Bo one to tu ciepie na ziemię, a to tu robimy błota.
Wiaderko trzeba dać. Idziemy na przerwę. Gasimy ten transmisję wideo.
Ciekawe, czy coś ciekawego tam było.
Bardzo Brian się spisał.
A wiem, wiem.
Kończenie odcinka. Dzięki za oglądanie.
A dziękuję bardzo za oglądanie.
Cześniak Brian i Fiflak Farmer.
Tak. To my.
To my.
Farmerzy.
Ekipa na 102.